Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie na naszych kanałach. Na snajper nie postrzelaj, błagam. Dzisiaj kto kto lepiej narysuje.
Ej, czemu ciebie tutaj nie widać? Pokaż się.
Cześć.
Jej.
Kto narysuje lepiej śmigusowego, dyngusowego, żeby ochlapać rodzinkę, wygrywa. Oddaj kartkę.
<laughs> Fioli kartek nie widać.
Oddaj kartkę. No dobrze. Te kolory są nam potrzebne. Nie, czas bez limitu. Zaczynamy.
Mamy jako 10 minut.
No.
Jakiegoś wyrobi.
Ja nie umiem rysować, wiecie?
Ja też.
O nie.
<laughs>
Jest kilka prób na to.
Nie.
Tak.
Jedna.
Nie. Nie, proszę cię, Hubi.
Ej, kurde.
O cię, panie!
Zobacz, jak to u mnie wygląda.
O, dobra.
Nerw.
Hubert, zobacz.
Nerw.
Nerw. Dobra. Uspokójmy się. Ja rysuję, ja chyba będę musiał podjąć drugą próbę. Każdy ma dwie próby. Gdzie jest sklepka? Tu jest, dobra.
Dobra, ja chyba nie będę musiał. Tak powiem.
Ja też w sumie. Hop.
O kurde, zaczynają się małe problemy.
Dobra. A tu zamalujemy. Dobra. O Jezu, jak to wygląda. Ja można powiedzieć, że prawie skończyłem.
Załóżmy, że tu jest takie kółko białe.
Kolorujemy to?
Tak.
Pokaż, jak zrobiłeś. Ja muszę naprawić. Ja muszę od nowa. O nie. O nie. Dobra.
Albo jakoś tak.
Mhm.
Nie no.
Mhm.
Muszę przedłużyć nerwa.
Dobra. Mhm. Dobra, to wygląda jakoś tak.
Patrz, jak tobie idzie.
Mhm.
Przepraszam za nasze nieumiejętności.
No, ale będą dwie konkurencje. Więc nie tylko to jest do wygrania.
Dobra. Czekajcie, ja się muszę tym jakoś...
Dobra, ja chyba jeszcze muszę tylko pokolorować.
Ja też.
Tutaj wypełnimy zielony, bo takie...
Ale kolorowanie, kto pokolorował, nie liczymy.
Tak.
Liczymy tylko wygląd. Ale pokoloruję jakoś tak, żeby to...
Ja mam wrażenie, że ja to wygram.
Ja też mam wrażenie, bo gdy ja patrzę na swoje... Ja widzicie wy już tutaj to u mnie na kamerce i ja się boję.
<laughs>
Ja się boję.
To wygram. Ale to jest bez sensu, bo to jest moje.
Co?
To jest moje.
No, bo to jest jego. Trudno. Filmy, które nie mają sensu, są fajne. Prawda, widzowie?
Nieprawda.
No, może trochę. Hubert, ja już mogę stwierdzić, że ty wygrałeś. A bo tu już mam tu jeszcze takie jeszcze kółko. Dobra. Zakrętka. I ona ma tu taki dziubek, trzeba zaznaczyć. Okej. Dobra. Przegrałem. Czy możemy coś...
Dobra. Tak wygląda moje. A tak wygląda jego. Dobra, bez kolorowania.
Nie. Dobra, bez kolorowania. No, pokaż jeszcze, pokaż jeszcze.
A tak wygląda stara próba.
Patrz to, patrz to. Widzisz to? Widzu, on wygrał.
A ty widzisz moje?
Hubert jeszcze się podpisał. Czas na drugą konkurencję.
Ja idę przy nie. Tu się nie chcę odkliknąć. O, dobra.
Siema! Witamy po przerwie.
Dobra, teraz takie coś. Czyli czerwony, biały i niebieski.
Niebieski, czerwony,
Tego nie liczymy.
biały. Białego nie liczymy.
Bo będziesz uwieczniona.
Szary to biały, dobra? Szary to biały, widzowie. Idzie. Zaraz wracamy, jeszcze karty brakuje. Jestem! Dobra, zaczynamy rysować.
Dobra, ja też jestem. Dobra.
Albo nie, nie kolorujmy. To, co białe, nie kolorujemy.
Nie.
Ale zobacz,
I to jest takie trudne, nie?
No.
Ogólnie.
Dobra, od razu druga strona. Dobra.
Chips.
Nie, to musi być proste.
Dobra, i to tu ma. Dobra, to leci tu. I to ma takie ujście w to i zrobimy kółka.
O! To ma prostsze.
Tak. Dobra, idzie git, idzie git.
Zmazać.
On marze, on używa zakazany. Złamała mi się kredka!
Ty masz strugaczkę?
Wiesz, my możemy, ale jakbyśmy wtedy byśmy gdzieś poszli, nawet coś zjeść, to oni by tak z przodu nie stali.
Masz strugaczkę? Masz strugaczkę? Dawaj strugaczkę.
Widziałaś, to się wepchnęłyśmy.
Weź se.
Tam już będzie kolejka
W drugim
Gdzie masz?
w drugie wejście.
piórniku.
Gdzie jest drugi piórnik?
W plecaku.
No, no wtedy też mieliśmy, nie?
Dobra. Kolejna część, kolejny Edgar.
Drugi piórnik.
Proste.
No już tak myślę, dlatego już też
Bądź proste.
Strugaczka.
nie zrobię to coś, no bo...
Strugaczkujemy.
Mhm.
Widzowie, może być.
No, no, ja już coś tam kabanosy, coś tam jakieś ciastka wzięłam.
Przegrałem. Chyba. Nie no, nie gramy na czas.
No, picie. No. Może tam jakiś sklepik będzie, nie wiem, ale... No.
Chips, czyli pies.
Tragiczne kółko wyszło.
Mhm.
No, chyba. Bardzo. Większe kółko.
Tam to
Dobra.
Dobra.
miejsce ja dobrze widziałam?
Szkoda, że nie widzicie, jak to u nas wygląda.
Mhm, mhm, mhm.
Dobra.
No dobrze.
Kółko jest git.
Właśnie tak zastanawiałam, właśnie tam przeglądałam to miejsce.
Dobra.
Tak patrzę, tak wiesz, no mówię tak daleko
Ubranko.
Ja trochę koloruję.
siedzieć.
Ej, ja wszystko koloruję.
No, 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 no.
Ja też w sumie.
Gdzie masz niebieski?
Ej! No też zapakuję to, też pomyślałam.
Mam wrażenie, że teraz on wygra.
Telefon mi wpadł, rozumiesz, do kibla rano?
No, chyba wygram.
No działa, bo się tu kamera w ten, ale ta kamera, zobacz, zaparowana.
Dobra, piszę. Piszę.
Teraz najgorsze rzecz.
No, do włożone.
Pisanie, nie?
Może zdążył.
Nie. Dobra.
Ja rano się ubierałam, miałam ciuchy w łazience i z pralki mi normalnie centralnie tak wjechał, ja go w locie złapałam, po prostu no tyle zamoczyło się.
Jest git. To... Ja piszę tak byle jak.
Tak to jest, tak deski nie zamykają.
Ja nie piszę pisanymi.
Była zamknięta, to by nie wpadło.
Mi się nie chce.
No tak.
Stop.
A to wiesz, tego zapchamy, za te zaspany. Ej, Cipuś, już przestań, odpuść sobie, chłopie.
Stop.
Nasi asystenci niegrzeczni są.
No zaraz ci zaraz wymienię. Zrobię.
Nowy asystenci!
No trzymaj telefon, zaraz.
Asystenci! Asystenci są niegrzeczni. Zaraz ich wrzucimy na YouTube'a, gdy tak będą robić.
On jest najgrzeczniejszy.
Asystenci!
Ja już skończyłam.
Asystenci! Asystenci!
No tak mi się trochę. Wiesz, ciągle jedno i to samo.
Ledwo się zmieścił napis.
A ja ty myślisz, że ty to wygrasz?
Tak.
Będzie fajnie.
Ledwo. Widzowie, te napisy wyglądają tragicznie. Ale są.
Szósty sezon był taki najlepszy, powiem.
I jeszcze tu są takie kółeczki.
A szósty już był
Dobra, hops.
Dobra.
Hops.
Dobra, napisy mam skończone, tylko jeszcze
O.
Lepszy niż wszystkie.
czerwone.
Dobra, czerwonka. Tylko czerwonka.
Gdzie masz moją czerwonkę?
Idę z tą młodą,
To jest moja czerwonka.
Moja.
słuchaj, do medycyny.
To jest moja, Jakub, czerwonka.
Nic się nie stało. A, no trochę wiesz, no byłam na sądzie.
Jak ty to robisz?
Oni zrobili USG żyły, tak,
Teraz najgorsze.
USG żył nic nie
Co?
Tego nie będzie widać.
wykazało, wszystko jest dobrze.
Czego?
Zrobili USG kolana.
To.
Tylko że tam lekkie jakieś zapalenie wyszło i lekkie zwyrodnienie
Asystenci! Ja was
Jakiś...
nie pamiętam, jak zapisałam.
proszę. Zaraz was wywalimy z pracy.
Jeszcze chwileczka.
Za miesiąc zrobili
I
Jeszcze jedno
zdjęcie, nic nie ma.
skończymy.
słowo. Szeptać.
A ja chodzić nie mogę. Nie? Boli, ale już nie boli tak jak bolało, ale boli.
Ploteczki.
Dobra, żeby on się trochę uspokoił, dam mu snajperę.
Znaczy jak tak boli. I teraz sobie tak jakby stawia te stawy, nie?
Dobra, jest git.
No.
Jest git.
Mam trochę ogół.
Ale koniec jest.
Daj mi też snajperę.
No dobra.
Poniedziałek idę do Ja to on mnie pociągnie i mi to postawi, to ja nie powiem, czy można tą rozmowę.
Ogół.
Ale idę, nie Wczoraj
Dobra, ja powoli... Ja powoli kończę.
no, ja
No nie.
I on mówił, że ja mu wytłumaczyłam
Jeszcze jedna.
Nie.
sytuację, że
Dwie. 20 snajper.
miałam USG, że miałam USG żył.
Koniec.
Dobra, już się uspokoił.
Przeciwbólową, przeciwzapalną. I ja mówię, wie pan, mówię, jest trochę lepiej, ale
Amigosita,
Mu
mówię,
amigosita, ej, amigosita, amigosita,
odwala już, widzicie? Widzicie, jak mu odwala?
Ja idę na przykład
Widzicie, jak
ej, amigosita, ej, amigosita,
zrobię do sklepu, dojdę, a to cały czas rękę Tak stoję w miejscu, to nie, to jest normalnie, nie?
mu odwala? Rysuj.
A najgorzej to tak
Koniec czasu za 3 minuty.
Ja zdążę.
mówi,
Ja też.
że on raczej już wie, co to jest, nie?
Ja skończyłem.
Ja nie. Pokaż swoje do kamerki.
Nie.
Do dwóch kamerek, czy nie?
Jeszcze ja nie skończyłem.
Co jeszcze mogę zrobić na
Asystencie!
USG czy jakieś nawet
Asystenci! Moi policjanci!
i USG.
Ja zaraz was wrzucę na YouTube'a.
Asystent się we mnie zakochał.
I love you.
Asystent się we mnie zakochał.
I love you.
Skibidi Toilet goni mnie! Nie nie,
O Boże.
Ja muszę coś powiedzieć
jesteśmy niepokonani!
Oni się zastanawiam, czy oni się w czasie nie cofają.
koledze.
Kończ to rysowanie.
Musimy iść teraz przyzwoitki do domu, bo Sebastian już
Pip, przestań.
Dobra, ja kończę.
Ale
Mamy 2 minuty jeszcze.
słuchaj,
Ja się wyrobię nawet w niej.
ale Hubert, słuchaj, to on teraz będzie zmieniał, to jest normalne.
Ja też chyba.
Ej!
Pies szczeka.
A to chyba jest trochę nierówne.
Ale no to jest nudne cały czas jeden to samo.
Odcinek o nazwie Pies Szczeka.
Nie masz jak to zmieniać?
Shreka!
Shreka.
Shreka!
O, Cipuś, nie dasz spokoju. Hubert, nie rób, bo on będzie szczekał.
Ja skończyłem.
Hubert, weź mi przymknij.
A zaraz!
Kupcio.
A zaraz!
Przymknij temat.
Zaraz! A zaraz! Tylko czekajcie, ja bym do okna, bo mi jest zimno.
Chyba moje wygląda lepiej.
Czekaj, ja jeszcze nie skończyłem.
On jeszcze chwilkę trochę ma. Ja mówię, ty jak na korsecie zaczniesz się drzeć, to będziesz do tego samego stopnia.
Dobra.
Ja mówię, dobra, ja śpiewam. Mówię tak delikatnie, zielona. On mówi, tak mama będzie.
O! Teraz tylko to wygląda trochę lepiej.
Tak, bo tam no...
Pies, nie szczekaj.
Dobra, może być.
Tak. Jeszcze nie wiem, czy telefonu nie będę wymieniała, bo czy może rano zobaczę, co będę wydała.
Dobra, koniec
Nie!
Ja mam nowy telefon.
30 sekund.
Nie.
Tak.
A pamiętasz o tych śrubkach?
No siedzi.
O, ciepanie, dobra. Dobra.
Nie, ty już skończyłeś!
Ale nie potwierdziłem.
Ale nie, nie, ty już skończyłeś.
Nie. No!
A ty już
Odbieram.
Ale przestań.
skończyłeś. A ty już skończyłeś.
Dobra, skończyłem. Teraz już na serio.
Pies, który nie szczeka. Tak było. A teraz co jest?
Dobra. No i... Dobra.
Ojej, jej. No, no.
Ej. Już oświetlenie skończyłeś?
Nie.
Ej, nie ma zgapiania!
Nie zgapiam.
No zgapia!
Teraz nawet nie mogę się przeczytać.
No, nie masz takich czegoś.
No ale ty zgapiasz!
Ej!
Nie. Nie gapiam. Nie patrzyłem na to, ja patrzyłem tylko jak wygląda. A bo tu jeszcze jest...
Nie, tego już nie będę zrobić, bo to będzie takie zgapianie.
No wiem. No to już będzie zgapianie. A wiesz, że ty właśnie dostajesz dodatkowy czas?
Bawi się przeprowadzaniem.
Bo już czas minął.
Wiem. A przed chwilą mówili, że nie ma ograniczonego.
Żartowałem. No wtedy, no w sumie.
Jeszcze masz 5 minut tak naprawdę, bo mówię, że 10 minut.
Co oni w ogóle narysowali? No nie wiem, ta realizacja.
Alleluja! Ksiądz się buja!
Kanapę mam zamówioną nową.
Alleluja!
Mieliśmy Agata meble.
Tak.
Czekamy 4
Ne, ne, ne.
No.
Ty?
Mam nadzieję, że
Kończyłeś?
Nie.
Takie coś jak to.
Ty jeszcze rysujesz psa?
No.
Już takie
No tu jest.
wmontowane, że tak powiem. Wiesz, o co chodzi. No. Te poduchy to mnie najbardziej denerwowały zawsze.
Czyli co tam jeszcze jest?
No.
O, dobra.
A jeszcze to zrobię.
Bardzo mały wybór właśnie z tymi montowanymi.
Tu jest jeszcze.
Wszystko takie kurde, nawet już w tych sklepach leży to i to takie wszystko o, takie puste.
Ja sobie też zrobię psa.
Ej!
Ale no, ale pies jest, mogę chyba psa narysować.
Nie, bo ci
Jak narysować psa teraz?
To będzie zgapianie.
Nie będzie, bo po prostu pies.
Będzie.
Więcej kolorów używamy. Będzie żółty.
Znaczy, 10 km zawsze.
Dobra, tu ma języczek, taki hop. Ocie panie, dobra, mój pies nie psuje. O Boże, po co ja rysowałem tego psa? Po co rysowałem tego psa? O Jezu, telefon.
Ale nie.
Dobra. Jest już skończony.
Ja nie.
Tylko jeszcze trochę dorobię tego szarego, zanim on skończy.
O cię panie. Mój pies.
To mu przekładała.
Tło niebie. Jakie tło? Jakie tło? Żółte niech będzie, dobra. Nie może być żółte. Czerwone.
Tak.
Asystencie! Asystencie!
Wiesz co?
Dobra. Skończyłem psa.
W sensie takim, że...
Jeszcze co to ma?
Dupę obrabiam? Tak.
To ma jakiś napis. Napiszę to.
Wszystko wie od wszystkich.
Ja to piszę.
Powiedziała.
Mam 2 minuty jeszcze.
W każdym kroku. Ale ona się nie chce
Jak coś ten czarny u mnie, to będzie tak jakby biały, nie?
No ja mówię nawzajem.
Ten raz nawzajem będziesz miała tutaj.
No.
I zaraz was nagramy na YouTube'a, asystenci! Ej, chcecie piosenkę o asystentach?
Ej, ej, tak! Piosenka o asystentach.
Asystenci, wyczekujcie! Nie wiemy, jeszcze nie znacie daty, traileru też nie. Nie za... A, to jest jakaś taka trochę tajemnica była, ale wyjawniamy, będzie piosenka. Minuta!
Zobacz.
Ej!
Zanim Mieli to włączone, rysowali pistolet.
Wyjawniamy czas.
To dalej tu leci.
Wyjawniłem.
Tam będzie zaraz 30 minut.
Dobra, dziury.
Pies.
Dobra, dziury. Dziurami się nie interesujcie u mnie, bo to nawet nie ma znaczenia, nie?
No. Czy
Tu jest taki krzyżyk jeszcze.
Nie, nie mam takiego.
Tu jest krzyżyk.
Pisała na przykład o ciasto, chmurkę.
Tu jest krzyżyk.
No, to mam przepis. To już jest na internecie. Bo ja zawsze jak robię to z internetu, nie mam takiego swojego spisanego, nie?
A bo tu są dwa tu.
Ja na internecie masz jaki chcesz, czy z biszkoptem, czy z ciastkiem, czy z... Tak,
I ty już skończyłeś?
Wiesz co, ja chyba albo dam kasę normalnie w kopercie, albo voucher Decathlonu.
Masz 10 sekund. Hubert. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No, no, a chyba voucher wezmę. Bo kasę to oni tam pewnie ten, no, voucher wezmę.
Koniec czasu. Koniec!
No kupować to wiesz, teraz już
Nie ma.
Jak dobrze zakolorowanie się nie liczy.
każdy już ma coś swojego, to już nie jest tak jak kiedyś, że kupiłaś jakieś szalkę dzieciaki czy
Jak dobrze, nie?
Tak.
Dobra, pokazujemy na 3, 4.
mają już swoje tam, ten, no. No. Chyba, że nie będę chodzić, nie wiem, no to nie
No.
No te czarne...
pójdę.
Asystenci! Kto lepiej narysował?
Obydwa są ładne.
Nie, kto lepiej?
Nie ma lepiej.
No kto musicie?
Nie ma.
No kto?
Mi się podoba ja. A mam tego pokazywać?
No które? Asystenci.
Pokazajcie palcem.
Pokażcie palcem.
Ty mama, słuchaj, a tu.
Macie 5 sekund.
Tak, tu dawaj, tak. Nie dadzą ci spokoju, do jutra będę pokazywała.
Kto?
Ej, ej, bo ja mam dwa głosy, a ty jeden!
Nie! Nie!
Nie, tu jest jeden, bo tutaj jest zamknięty głos. Tu spadł na dół, macie remis.
Ale pokaż, czekaj, zobaczmy na szczegóły. Co to jest za napis?
Patrz, nie wierzą nam. Widzisz, nie wierzą nam.
Pokaż.
Co to jest za napis?
Stop.
Na odwrót napisał.
No i...
Ktoś to zobaczy, powie, patologia.
Patrzymy na szczegóły. No pies, ty trochę lepiej.
Pies szczeka, co tu się dzieje?
Jeden napis tak jest na lepiej.
Taką samą lampkę miałam kiedyś.
Papier, kamień.
Ale taką wiesz,
Nie!
Do trzech.
czasami jak siedzieć z tym.
Nie, bo to będzie nieuczciwe.
Co robimy? Co z tym robimy?
Patrz, choinka złożona, ale mój mąż jeszcze jej nie wyniósł, karton stoi.
Mam plan, mam plan.
Swoje odleżą.
Ale już tak, już złożona jest.
Zwróćmy się tutaj gdzieś.
Co?
Nie, na przykład po białym, czy są na przykład tutaj jakieś białe przerwy jak tu.
Antek. Proszę kończyć. Kończcie.
Dobra, uznajmy, że Kurde. Albo nie, wy zadecydujcie w komentarzach i jakie będą komentarze, to nagramy kolejny film z tego, drugą część i
Nawet rysiek przeszkadza, rozumiesz? Możesz się jeden być nie ma.
Pamiętajcie, spadajcie na Sniper 852 i
tak, Antek337, wyczekujcie piosenki Asystenci!
A
I...